Jesteśmy po meczu M K S Dąbrowa Górnicza Icon Sea Czarni Słupsk. Z nami e, zawodnik gości Macio Teague. E, Macio, please share your opinion about this game.
Um, I thought we had a good game today. Uh, I felt like we played pretty hard uh, as a team, uh, together as well. Uh, we've battled through adversity. They went on a run, we went on a run, and uh, we were able to go on the last run and win the game.
E, today you scored twenty-nine points. You felt uh, as a leader today?
Uh, yes, for sure. But uh, I try to be a leader every single game, not just scoring leader, but just uh, with my body language and speaking to my teammates and just uh, being a positive guy on the bench, on the floor at all times.
E, Jesteśmy po spotkaniu M K S Dąbrowa Górnicza Icon Sea Czarni Słupsk wygranym przez gości siedemdziesiąt siedem do osiemdziesięciu czterech. Z nami jest nasz kapitan Marcin Piechowicz. Marcinie, prosimy o krótkie podsumowanie tego spotkania.
Ciężko podsumować taki mecz, bo myślę, że wszyscy jesteśmy bardzo, bardzo źli, sfrustrowani po takim meczu. Był to mecz wysokiej wagi dla nas. Za cztery, nawet nie wiem, czy nie za więcej punktów w walce o playoff, ale nie poddajemy się, będziemy walczyć dalej. O meczu, co mogę więcej powiedzieć? Był moment w trzeciej kwarcie, gdzie, gdzie trochę złapaliśmy rytm, walczyliśmy, wyciągnęliśmy przewagę bodajże pięciu punktów. Myślałem, że od tego momentu mecz będzie nasz, ale niestety drużyna z Słupska szybko odpowiedziała. No i mecz później toczył się punkt za punkt. W końcówce celniejsi byli gracze ze Słupska.